Bangladesz zdaje się być krajem, o którym każdy z nas słyszał, ale mało kto może o nim cokolwiek powiedzieć. Dlatego w tym odcinku opowiem wam między innymi o początkach tego kraju, a także problemach, z jakimi się mierzy. Zaczynamy. Numer dziesięć. Rozbiórka statków. Czy wiecie, że niektóre ujęcia do drugiej części Avengersów kręcono w Bangladeszu, a konkretnie w stoczni złomowej w Chattogram? To drugie największe po stolicy, Dhace, miasto Bangladeszu, to też największy port tego kraju. Statki zawijały tu już w drugim wieku naszej ery, a współczesny port założono za czasów kolonialnych w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Nie dziwi więc, że mieści się tu też osobliwy twór, jakim jest cmentarzysko statków. Przez cztery lata, od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące ósmego roku, okolice Chattogram dzierżyły tytuł największego na świecie skupiska stoczni złomowych. A wszystko zaczęło się od przypadku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w wyniku działania dotkliwego cyklonu utknął przy wybrzeżu grecki statek. Nie dało się go przywrócić do służby. Przez pięć lat niszczał, aż w końcu kupiła go firma zajmująca się obróbką stali i postanowiła go rozebrać. Tak narodził się w Bangladeszu przemysł złomowania statków. Przez jakiś czas miejsce było otwarte dla turystów, jednak obecnie nie jest łatwo tam się dostać, ponieważ stocznia ta ma swoją mroczną stronę. To cichy zabójca zarówno ludzi, jak i środowiska naturalnego. Pracę ma tam około pięćdziesiąt tysięcy Bengalczyków, jednak wielu z nich nie nosi odpowiedniej odzieży czy kasków, a za swoją pracę dostają po trzy dolary dziennie. Aktywiści szacują, że na miejscu ginie średnio jedna osoba na tydzień. Jak donosi Deutsche Welle, około dziesięć procent masy statków stanowią szkodliwe substancje, takie jak azbest czy ropa naftowa. Wiele z nich nie jest prawidłowo utylizowana, a w ciągu dwudziestu minionych lat z wód okalających Chattogram zniknęło dwadzieścia pięć gatunków ryb. Numer dziewięć. Rohingja na wygnaniu. W Bangladeszu znajduje się największy obóz dla uchodźców na świecie. Ten niechlubny rekord wynika z bardzo złej sytuacji ludu Rohingja w sąsiedniej Mjanmie. Prześladowania tej grupy etnicznej trwają już prawie osiemdziesiąt lat. To muzułmańska mniejszość w zdominowanym przez buddystów państwie. Mimo tego, że przedstawiciele Rohingjów żyją w kraju od pokoleń, birmańskie władze traktują ich jak bezpaństwowców i nielegalnych imigrantów. Dlatego na przestrzeni dziejów dochodziło do starć bojówek Rohingjów z siłami rządowymi. W dwa tysiące siedemnastym sytuacja uległa znacznemu pogorszeniu. W odpowiedzi na ataki posterunków granicznych przez Rohingjów armia birmańska zaczęła regularne ludobójstwo. Od sierpnia do września śmierć poniosło ponad sześć tysięcy siedemset osób. Spowodowało to masowy eksodus ludności do sąsiedniego Bangladeszu. Część Rohingjów trafiła do wspomnianego, największego obozu uchodźców na świecie.
obozu Kutupalong. Inni przybyli do sąsiedniego Nayapara. W samym tylko czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku w obu obozach zarejestrowano aż trzydzieści cztery tysiące osób. Nieoficjalne początki obozu Kutupalong miały miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy to Rohingjowie tysiącami uciekali z Mjanmy. Obecnie w obozie i przylegających do niego obozowiskach mieszka prawie siedemset tysięcy ludzi, a gęstość zaludnienia wynosi pięćdziesiąt trzy tysiące osób na kilometr kwadratowy. Obóz jest wielkim wyzwaniem w wielu aspektach. Aby go rozbudować, wylesiono ponad osiem tysięcy akrów terenu zamieszkiwanego między innymi przez zagrożonego wyginięciem słonia indyjskiego. W obozie szerzy się też handel nielegalnymi substancjami oraz ludźmi, których szmuglowano do pracy w regionie. To sprawia, że władze państwowe ograniczają możliwość opuszczania obozu, a to z kolei skutkuje jeszcze większym pogorszeniem jakości życia. Numer osiem. Miasto grzechu. Bangladesz jest jednym z niewielu muzułmańskich krajów, w których wykonywanie najstarszego zawodu świata jest tolerowane. Daulatdia, miasteczko leżące niedaleko trasy szybkiego ruchu łączącej Indię z Dhaką, co dzień przyjmuje około trzy tysiące klientów. Aby zostać osobą parającą się tym zawodem, trzeba przejść prawną procedurę polegającą na złożeniu oświadczenia, że jest się pełnoletnim i robi się to z własnej, nieprzymuszonej woli. Taka rejestracja jest nadzorowana przez policję, a jak donosi blog New Security Beat, jest to instytucja przeżarta korupcją, która jest ogólnokrajowym problemem. Niestety praktyka w Daulatdii wskazuje na wiele nadużyć. Za wykorzystywanymi ludźmi kryją się duże pieniądze. Niektórzy szacują, że choć ofiary sutenerów stanowią zaledwie pięć procent wszystkich współczesnych niewolników, to generują aż połowę przychodu z całego współczesnego niewolnictwa. Daulatdia dorobiła się przydomka jednego z największych domów publicznych na świecie. Niestety, średnia wieku wszystkich osób zmuszanych do świadczenia tam usług wynosi czternaście lat. Sutenerki, gdyż często są to starsze kobiety, przekupują przedstawicieli lokalnej policji, aby wydawać niepełnoletnim zezwolenia na pracę. Tutaj też trafiają uchodźczynie Rohingja. Szacuje się, że w Daulatdii takie usługi świadczy około półtora tysiąca osób. Numer siedem. Powstanie państwa Bangladesz. Bangladesz to stosunkowo młode państwo. W obecnej formie istnieje zaledwie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. W starożytności na terenach dzisiejszego państwa Bangladesz rządziły dynastie buddyjskie i hinduskie. W tysiąc dwieście czwartym roku, w efekcie muzułmańskiej ekspansji, ziemie te zostały wcielone do sułtanatu Bengalu, a państwo rozkwitało. Nieco ponad pięćset pięćdziesiąt lat później rozpoczęła się na tych ziemiach brytyjska dominacja kolonialna, trwająca prawie dwa stulecia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym na fali dekolonizacji nastąpił podział Indii Brytyjskich na dwie części. Jedną zdominowaną przez wyznawców hinduizmu i drugą gdzie większość stanowili muzułmanie. Wyodrębniły się z nich dwa niepodległe państwa – Indie i Pakistan. W dużym skrócie, Pakistan dzielił się na zachodni i wschodni Pakistan, a ten drugi obejmował dzisiejszy Bangladesz. Sytuacja w całym regionie była mocno napięta, a mieszkańcy wschodniego Pakistanu doświadczali systemowego rasizmu i represji politycznych ze strony rządu, co doprowadziło do krwawej wojny domowej. Ta z kolei przerodziła się w wojnę o niepodległość. Bangladesz, wspierany w niej przez Indię, stał się niepodległy dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Był wówczas drugim najbiedniejszym krajem świata. Numer sześć. Dzień pamięci. Jak wspomniałem, droga Bangladeszu do niepodległości była bardzo trudna, a wojenne doświadczenia pozbawiły życia nawet trzy miliony ludzi, a kolejnych dziesięć milionów uciekło do Indii. Rozwijający się we wschodnim Pakistanie bengalski ruch narodowy niepokoił rząd centralny znajdujący się w zachodnim Pakistanie, który w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku postanowił brutalnie go stłamsić. Tak zwana operacja Searchlight, prowadzona przez wojsko, miała polegać na objęciu kontroli nad miastami i usuwaniu opozycji zarówno politycznej, jak i militarnej. Decydenci nie przewidzieli jednak długotrwałego oporu Bengalczyków. Równolegle strona pakistańska przeprowadzała systemowe ludobójstwo bengalskich intelektualistów. Krwawa wojna trwała dziewięć miesięcy, a szala zwycięstwa była raz po jednej, raz po drugiej stronie. Na początku grudnia do wojny po stronie bengalskiej włączyły się Indie, co doprowadziło do wojny indyjsko-pakistańskiej. Już po kilkunastu dniach Pakistan wiedział, że przegrywa, a Bangladesz stanie się niepodległym narodem. Dlatego zaledwie dwa dni przed kapitulacją, chcąc jeszcze mocniej zaszkodzić odradzającemu się narodowi, Pakistańczycy przeprowadzili ostatnią akcję ludobójczą, mordując około tysiąc osób, wykładowców akademickich, nauczycieli, lekarzy, inżynierów czy dziennikarzy. Do tej masakry doszło czternastego grudnia, a data ta jest obecnie obchodzona w Bangladeszu jako Dzień Pamięci. Numer pięć. Gen Z kontra rząd. Odłączenie się od Pakistanu i niepodległość uzyskana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku nie oznaczały dla Bangladeszu spokoju. Pierwszy rząd niezależnego państwa źle zarządzał krajem i był przeżarty korupcją, a epidemia głodu i próba wprowadzenia jednopartyjnego systemu komunistycznego doprowadziły do zamachu na przywódcę. Niespokojne czasy, kiedy to dochodziło do zamachów czy dyktatury wojskowej, trwały aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Przywrócono wtedy demokrację parlamentarną. Nastała wówczas era rywalizacji dwóch przywódczyń politycznych, które rządziły krajem na zmianę w różnych okresach przez trzydzieści cztery lata. Jedną z nich jest Sheikh Hasina, która miażdżąco zwyciężyła w wyborach w dwa tysiące ósmym roku. Podczas jej rządów Bangladesz rozwijał się w zatrważającym tempie. Niestety jednocześnie znacząco obniżały się standardy demokratyczne. Hasina zwyciężyła również wybory w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Głosowania te nie były jednak w pełni demokratyczne. Rządy Hasiny przyniosły rozwój gospodarczy, jednak pandemia znacząco go zmniejszyła, a młode społeczeństwo wykazywało coraz większą frustrację z powodu manipulacji przy wyborach. Jak zauważa Patryk Kugiel z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, ponad połowa Bengalczyków to osoby poniżej dwudziestego szóstego roku życia. Punktem zapalnym była decyzja rządu z czerwca zeszłego roku, która przywróciła limity zarezerwowanych dla poszczególnych grup społecznych miejsc pracy w administracji publicznej. I tak na przykład trzydzieści procent stanowisk zarezerwowanych było dla potomków weteranów wojny o niepodległość z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. Przedstawiciele Gen Z, którzy i tak nie mogą często znaleźć odpowiedniej pracy w sektorze prywatnym, uznali to za dalsze ograniczanie ich możliwości i masowo wyszli na ulicę. Odpowiedzią rządu była próba zdławienia protestów siłą, jednak to tylko wzmogło antyrządowe nastroje. W wydarzeniu, które w historii zapisało się jako lipcowa masakra, zginęło około sześćset pięćdziesiąt osób, zarówno wśród protestujących, jak i policjantów czy wojskowych. Niektóre szacunki mówią nawet o półtora tysiąca ofiar. piątego sierpnia rezydencja, w której znajdowała się premier, została otoczona przez wielki tłum domagający się jej ustąpienia i tak się stało, a obecnie siedemdziesięciosiedmioletnia Hasina udała się do Indii. Bangladeszem rządzi teraz rząd tymczasowy, na czele którego stoi Mohammad Yunus, laureat pokojowej Nagrody Nobla. Numer cztery. Wenecja Bengalu. Żadne inne państwo na świecie nie jest tak zagrożone podnoszącym się poziomem wód jak Bangladesz. Barisal, będące w pierwszej dziesiątce miast tego kraju pod względem populacji, określany jest mianem Wenecji Wschodu lub Wenecji Bengalu. Jest to port rzeczny. Jak wskazuje na swoim blogu dziennikarz David Moult, jeśli brać pod uwagę drogi wodne, to praktycznie każde większe miasto południowo-zachodniego Bangladeszu jest Wenecją. Niestety, żywioł wody jest wielkim wyzwaniem dla kraju. Szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku trzydzieści procent Bangladeszu znajdzie się pod wodą. Jeden na trzech mieszkańców, czyli około sześćdziesiąt milionów osób, żyje w cieniu widma powodzi morskich. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, w przededniu uzyskania przez Bangladesz niepodległości, kraj nawiedził najbardziej niszczycielski z dotychczas odnotowanych cyklonów, cyklon Bola. W wyniku sztormów i zalenia wysp w delcie Gangesu śmierć poniosło między trzysta a nawet pięćset tysięcy ludzi. Rząd centralny w zachodnim Pakistanie z opóźnieniem podjął odpowiednie działania pomocowe, za co był szeroko krytykowany. W następstwie cyklonu we wschodnim Bangladeszu nacjonalistyczna bengalska partia zdobyła w wyborach praktycznie wszystkie miejsca przewidziane dla tej części kraju w Zgromadzeniu Narodowym, co przyspieszyło wybuch wojny i doprowadziło do odłączenia się Bangladeszu.
Jak wskazuje Bank Światowy, Bangladesz mimo wielu wyzwań podjął ogromne wysiłki, aby chronić swoich mieszkańców. Gdy w maju dwa tysiące dwudziestego Zatokę Bengalską zaatakował cyklon Amphan, udało się bezpiecznie relokować prawie dwa i pół miliona osób, co robi wrażenie, zwłaszcza że było to w pierwszych miesiącach pandemii. Ofiar śmiertelnych cyklonów w Bangladeszu było wówczas mniej niż trzydzieści. Numer trzy. Ogromna populacja. Bangladesz to jedno z najgęściej zaludnionych państw świata. Zamyka pierwszą dziesiątkę krajów. Zwłaszcza Dhaka, stolica kraju, jest przeludniona. Wystarczy spojrzeć na zdjęcia ulic podczas codziennej krzątaniny. Miliony ludzi ruszają do pracy piechotą, autobusami, samochodami czy rikszami. Dhaka to megamiasto, a w aglomeracji mieszka aż dwadzieścia cztery miliony ludzi. Pod względem gęstości zaludnienia wśród miast na świecie ustępuje tylko Manili. Przyczyną rozrastających się peryferiów miasta jest zła infrastruktura dojazdowa. Ludzie z okolicznych miast nie mogą dotrzeć do pracy wygodnie, wolą więc zakwaterować się w kiepskich warunkach, ale już na miejscu. Ciekawostką może być fakt, że Bangladesz jest największym państwem, które nigdy nie zdobyło medalu olimpijskiego. Państwo to nigdy nie wystawiło też żadnej reprezentacji na igrzyska zimowe. Numer dwa. Skok na bank. Skradzione osiemdziesiąt jeden milionów dolarów z Centralnego Banku Bangladeszu to jeden z największych napadów na bank w historii, a to zaledwie ułamek tego, co przestępcy planowali zdobyć. Sprawa robi się jeszcze bardziej ciekawa, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że za kradzieżą najprawdopodobniej stali hakerzy wytrenowani przez rząd Korei Północnej. O tym wydarzeniu mogliście nie słyszeć, ponieważ to napad w białych rękawiczkach. Żadni podstawieni policjanci ani gangsterzy nie wtargnęli do siedziby banku. Wręcz przeciwnie, wysiłki hakerów były długotrwałe i żmudne. W lutym dwa tysiące szesnastego hakerzy wydali trzydzieści pięć fałszywych zleceń przelewów z konta Banku Rezerwy Federalnej w Nowym Jorku, należącego do Banku Centralnego Bangladeszu. Opiewały one na miliard dolarów. Część z nich została wstrzymana w związku z podejrzanymi błędami językowymi, ale pięć poleceń przelewów przeszło, dwadzieścia milionów trafiło na Sri Lankę, skąd później je odzyskano, a osiemdziesiąt jeden milionów na Filipiny. Około siedemdziesiąt pięć procent tej kwoty rozpłynęło się, co w konsekwencji podważyło wiarygodność systemu bankowego Filipin. Jedno z późniejszych dochodzeń wskazało, że za wszystkim mogła stać tak zwana Grupa Łazarza, finansowana przez rząd Korei Północnej grupa hakerów. W kraju tym nie ma powszechnego dostępu do internetu, a sieć jest kontrolowana przez państwo, dlatego niemożliwym jest, aby hakerzy działali na własną rękę. Koreańska administracja wysyła swoich komputerowych najemników na szkolenie do Chin i to tam później trafiły wyprane w filipińskich kasynach pieniądze. Numer jeden. Szalona granica.
Pogranicze indyjsko-bangladeskie mogłoby przyprawić niejednego prawnika o zawrót głowy. Do dwa tysiące piętnastego roku sytuacja była tam naprawdę pokręcona. Istniało tam ponad sto siedemdziesiąt enklaw, czyli w dużym skrócie obszarów należących do jednego państwa, w całości otoczonych przez tereny innego. W Bangladeszu były sto dwie indyjskie enklawy, a w dwudziestu jeden z nich znajdowały się bangladeskie enklawy. Wśród nich była wyjątkowa rekordzistka Dahala Kagrabari, była jedyną światową trójstopniową enklawą. To część Indii leżąca na terenie Bangladeszu, który leżał na terenie Indii, które z kolei leżały na terenie Bangladeszu. Jej obszar wynosił dokładnie jeden i siedem dziesiątych ara, a znajdowało się tam pole należące do jednej osoby. Z kolei na terytorium indyjskim znajdowało się siedemdziesiąt jeden bengalskich enklaw, a trzy z nich zawierały indyjskie enklawy. Według spisu ludności z dwa tysiące dziesiątego we wszystkich tych nietypowych terytoriach mieszkało łącznie nieco ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy osób. Te dziwne twory prawne były efektem skomplikowanych dziejów tych terenów, które zmieniały administrację, właścicieli, władców, a przechodząc z rąk do rąk zmieniały też sojusze. Takie miejsca istnieją także w innych regionach globu. Na przykład w mieście granicznym między Belgią a Holandią granica przebiega momentami przez środek budynków. Tam zrobiono z tego atrakcję turystyczną, jednak na pograniczu indyjsko-bangladeskim sytuacja nie była tak różowa. Polityczny impas mocno dokuczał mieszkańcom, którzy nie mogli dostać wiz, aby wyjechać z kraju, bo w tym celu musieliby się udać do <laughs> głównego terytorium kraju, a nie mogli tam wjechać, bo nie mieli wiz. Porozumienie z dwa tysiące piętnastego roku rozwiązało ten problem i oba państwa wymieniły się terytoriami. Obecnie pozostała tylko jedna enklawa, jest ona na terytorium Bangladeszu. I to już wszystko na dzisiaj. Może ktoś z Was miał okazję odwiedzić Bangladesz. O jakim kraju chcielibyście jeszcze usłyszeć? Dajcie znać w komentarzach, sprawdźcie poprzednie odcinki, a my widzimy się niedługo. Piona!